Szanowni Państwo, tak w pigułce przedstawię Państwu najważniejsze inwestycje, które zostały zaplanowane do realizacji w tych zagrożonych miejscowościach. Zacznę od miejscowości Włynkówko, gdzie wybudowana zostanie kładka pieszo-rowerowa przy przystani kajakowej. Połączy ona miejscowości Włynkówko z miejscowością Swochowo. Wartość tej inwestycji szacujemy na około 2 miliony złotych. Dodatkowo we Włynkówku zmodernizowane zostanie boisko sportowe przy ulicy Akacjowej. Tam powstanie też takie małe boisko treningowe, powstanie pump track, miejsca parkingowe. Ta inwestycja kosztować nas będzie około 1,5 miliona złotych. W miejscowości Strzelino w następnych dniach, lada dzień ogłosimy przetarg na budowę wodociągu, oświetlenia i remontu ścieżki rowerowej, która prowadzi w kierunku miejscowości Strzelinko. Ta inwestycja kosztować będzie około 2 milionów złotych. W Bierkowie jesteśmy przed taką dużą inwestycją przebudowy ulicy Kościelnej i Leśnej. Tutaj wartość tej inwestycji około 9 milionów złotych. Jeżeli uda się pozyskać środki z Polskiego Ładu, to wybudujemy ulicę Różaną w Bierkowie, jak również drogę do Redęcina. Mamy środki też przeznaczone na nowe zagospodarowanie sportplacu w Bierkowie. Wartość tych wszystkich inwestycji w samym Bierkowie to ponad 20 milionów złotych. Jeżeli chodzi o miejscowość Płaszewko, też w przyszłym tygodniu być może ogłoszony zostanie przetarg na budowę drogi wraz z odwodnieniem, z oświetleniem, z budową wodociągu. Ta droga, wartość tej inwestycji konkretnej ponad 1 milion złotych. I największe inwestycje, które już się rozpoczęły, to są w miejscowości Siemianice. Tam planujemy budowę i przebudowę dróg na osiedlach w trzech jakby miejscach. To będzie realizacja inwestycji w formule PPP. Wartość tego zadania to ponad 100 milionów złotych. Dodatkowo już ogłoszony został konkurs na opracowanie koncepcji architektoniczno-budowlanej takiego dużego centrum kultury, gdzie będzie jeszcze Centrum Usług Wspólnych przeniesione raz i łącznie z przychodnią. I tutaj ponad 30 milionów złotych ta inwestycja będzie nas kosztowała. To tak w pigułce te najważniejsze inwestycje.
Czyli jak rozumiem, ta kwota 163,8 to są inwestycje w tych sołectwach na ten rok i kilka kolejnych.
Jeżeli kolejne to są w Siemianicach, tak, bo tam będzie rozłożone. Natomiast ulica Kościelna to raptem 2 lata, Strzelino w tym roku, Płaszewko też w tym roku, Włynkówko też w tym roku.
A czy ta decyzja z 29 grudnia, ja domyślam się, że to już było po uchwaleniu budżetu gminy na ten rok.
Tak, tak.
Czy ta decyzja powoduje, że państwo wstrzymują się, zamrażają inwestycje?
Nie, pracujemy dalej w tych miejscowościach, to co zostało zaplanowane.
Mając tę świadomość, że być może państwo zaczynają inwestycje, które dokończy już miasto, bo te tereny już nie będą leżały w obrębie gminy.
Dokładnie. Tak, pracujemy, cały czas pracujemy normalnie.
Asiulko, jak pozwolisz, znaczy, szanowni Państwo, stąd też między innymi tak, te emocje też mieszkańców, bo te plany inwestycyjne, które koleżanka tu przedstawiła, to one nie zrodziły się po 29 grudnia. Na te inwestycje mieszkańcy tych sołectw, tak jak i inne inwestycje, na które czekają mieszkańcy pozostałych sołectw, one są zapisane w naszym wieloletnim takim planie inwestycyjnym i sukcesywnie są one realizowane. Oczywiście na każdą inwestycję staramy się pozyskiwać jakby środki zewnętrzne. Więc jest pytanie, takie pytanie otwarte i oczekujemy też odpowiedzi, a przede wszystkim mieszkańcy oczekują takiej odpowiedzi. Co z tymi właśnie inwestycjami, na które tyle lat mieszkańcy tych właśnie 7 sołectw czekali?